To mały kawałek metalu o szerokości zaledwie 3 mm, a oto co się dzieje, jeśli nadal będziesz go przybliżać. 1000 razy, 100 tysięcy razy, 50 milionów razy. Każda z tych plam to rzeczywisty atom. Zobaczyłem to kilka dni temu na uniwersytecie w Sydney i trochę mi to rozsadziło umysł, bo jeszcze tylko 30 lat temu bezpośrednie widzenie atomów, tak jak to, uważane było za niemożliwe. Pomieszczenia, które teraz zobaczysz, są być może najbardziej osłoniętymi pomieszczeniami na kampusie, a nawet w całym Sydney, powiedziałbym, a być może także najdroższymi. To szalone. Więc dlaczego tak trudno jest zobaczyć atomy? Nie da się zobaczyć atomów za pomocą światła widzialnego. Mimo że światło ma długości fal między 380 a 750 nanometrów, atom jest ponad 3000 razy mniejszy, mając zaledwie 0,1 nanometra. Jeśli długość fali światła znacznie przekracza rozmiar obserwowanego obiektu, światło ulegnie dyfrakcji lub ugięciu wokół niego, uniemożliwiając jego zobaczenie. Aby zobaczyć atomy, potrzebujemy czegoś o zdecydowanie mniejszej długości fali. Światło nie jest najlepszym kandydatem? To elektrony. W 1924 roku francuski fizyk o imieniu Louis de Broglie doszedł do wniosku, że wszystko jest w pewien sposób jak fala. Nie tylko światło, ale też materia. Atomy, molekuły, nawet ty sam masz swoją długość fali. A wzór na tę długość fali to stała Plancka podzielona przez pęd obiektu, czyli masa razy prędkość. Więc to, co tutaj widzimy, to kolumna mikroskopu, gdzie przyspieszamy elektrony o wartości 300 kW w dół. 300 kW. Tak, to cząstki relatywistyczne. Jak szybko poruszają się? Z prędkością 99% prędkości światła? Cóż, około 80. 80% prędkości światła? Tak, więc jaka byłaby ich długość fali? Długość fali to iloraz stałej Plancka i pędu. Więc jeśli to obliczymy, wychodzi nam około między 2 a 3 pikometrami. Oreci! Tak. Jest to ponad 100 tysięcy razy mniej od światła widzialnego. Teoretycznie rozdzielczość jest 100 tysięcy razy większa. Wkrótce po odkryciu de Broglie niemieccy naukowcy rozpoczęli pracę nad mikroskopem wykorzystującym wysokoprędkościowe elektrony. Nie można zginać elektronów za pomocą szklanych soczewek i na tym polega problem. Więc jak je skupić? Hans Busch, niemiecki fizyk, zasugerował, że sztuczka może polegać na zastosowaniu soczewki elektromagnetycznej. W 1926 roku opublikował swoje wyniki, jednak nigdy nie zbudował takiego urządzenia. Na szczęście egzemplarz jego artykułu wpadł w ręce chętnego młodego doktoranta znanego jako Ernest Ruska.
Ruska zbudował swój pierwszy prototyp, zwijając drut i otaczając go żelazem, pozostawiając przerwę pośrodku. Następnie, gdy przepuścił prąd przez cewkę, indukowało to pole magnetyczne w kształcie pączka przez metal i przez tę przerwę. To był jego obiektyw. Aby to przetestować, Ruska najpierw odparował elektrony z filamentu wolframowego, takiego samego jak w żarówce żarnikowej. Przyspieszył wolne elektrony przez naładowaną dodatnio anodę aż do elektromagnetycznego obiektywu. Gdy elektron zbliża się do obiektywu, pole magnetyczne wywiera na niego siłę. Więc jeśli elektron porusza się w kierunku Y, a pola magnetyczne są w kierunku X, to ta siła, nazywana siłą Lorentza, popycha go w kierunku Z. Ale gdy elektron porusza się w ten sposób, napotyka inne linie pola magnetycznego wzdłuż kształtu pączka, które stale kierują jego ruch w kółko. Ten obrotowy ruch oznacza, że siła Lorentza zaczyna też popychać elektron do środka, spiralnie prowadząc go do centrum soczewki. Jeśli prześledzisz ścieżkę całego wiązki elektronów, zobaczysz, że wszystkie są kierowane do środka, co skupia wiązkę. W 1931 roku Ruska i jego kolega Max Knoll wykorzystali w ten sposób stworzony pierwszy rodzaj konstrukcji do zbudowania pierwszego sprawnego mikroskopu elektronowego. Był dość prosty, wykonany z mosiądzu, ledwo poprzykręcany. Ale działał. Obraz powstawał, gdy skupiony strumień elektronów uderzał w próbkę umieszczoną w punkcie ogniskowym. Próbka musiała być niesamowicie cienka, mając grubość około 100 nanometrów. Więcej elektronów przechodziłoby przez cieńsze części próbki niż przez grubsze, tworząc elektronowy odcisk próbki. Następnie druga soczewka elektromagnetyczna powiększała ten odcisk na fluorescencyjny detektor, tworząc końcowy obraz. To jest znane jako mikroskop elektronowy transmisyjny, czyli transmisyjny mikroskop elektronowy. Wczesne wersje mikroskopu prawie wcale nie powiększały. W rzeczywistości nie przewyższały nawet mikroskopu optycznego. Ale Ruska był zdeterminowany. Przez następnych kilka lat eksperymentował, dodając więcej soczewek do mikroskopu, aby tworzyć coraz większe obrazy. Do połowy lat 30. Ruska osiągnął poziom powiększenia transmisyjnego mikroskopu elektronowego zdecydowanie ponad 10 tysięcy razy. Mógł otrzymywać zbliżenia owadów, bakterii, a nawet wirusów na poziomie daleko przewyższającym mikroskop optyczny. Jednak gdy transmisyjny mikroskop elektronowy zyskiwał na popularności, niemiecki fizyk Otto Scherzer opublikował artykuł, twierdząc, że mikroskop wkrótce napotka na przeszkodę. Pisano, że w soczewce elektromagnetycznej jest błąd, który jest całkowicie nieunikniony.
Aby elektron dotarł do punktu ogniskowego soczewki, musi być odprowadzony o określoną ilość. Upraszczając trajektorię, możesz zdefiniować idealny kąt odbicia za pomocą kąta θ. Ten kąt zależy od poziomej odległości elektronu od osi optycznej oraz jak daleko na osi jest ognisko, znane również jako ogniskowa. Im krótsza ogniskowa, tym silniejsze powiększenie. Jeśli zobrazujesz ten kąt jako funkcję odległości do osi optycznej, zobaczysz, że można go przybliżyć jako liniowy. Problem polega na nieliniowym skalowaniu pola magnetycznego. Jest znacznie silniejsze w pobliżu krawędzi magnesu. Więc jeśli narysujesz wykres rzeczywistego odchylenia elektronów, zobaczysz, że pole magnetyczne zbytnio odchyla elektrony. Ich kąty są większe niż powinny być, więc kończą się, skupiając się przed promieniami w środku. W rezultacie ostrość jest rozproszona na osi optycznej, zamiast być skoncentrowana w jednym punkcie. Rozmazanie zaczyna się na krawędziach obrazu, ale pogarsza się wraz ze wzrostem powiększenia. Nazywa się to aberracją sferyczną i zniekształca ona każdą radiacyjnie symetryczną soczewkę magnetyczną. Właściwie to nie dotyczy tylko soczewek magnetycznych. Każda soczewka sferyczna, od kamery przez teleskop po szkło powiększające, także cierpi na to. Istnieje zaskakująco prosty sposób na zminimalizowanie aberracji sferycznej. Wystarczy dodać drugą soczewkę, która rozprasza światło zamiast go koncentrować. Rozpraszająca soczewka również zmaga się z aberracją sferyczną, ale jeśli ma taką samą ilość aberracji co soczewka skupiająca, tylko w odwrotną stronę, możesz je nałożyć na siebie, aby w zasadzie anulować ich efekty, co prawie całkowicie usuwa aberrację. Niemal wszystkie współczesne systemy soczewkowe w aparatach i mikroskopach korzystają z soczewek korygujących rozproszenie. Wyobraź sobie zatem, że transmisyjny mikroskop elektronowy potrzebuje po prostu własnej wersji rozpraszającej soczewki sferycznej do zwiększenia powiększenia. Ale w przypadku magnesów jest to fizycznie niemożliwe. Magnes ma dwa bieguny, północny i południowy. Nie jest możliwe posiadanie tylko jednego. Magnes podzielony na pół tworzy dwa mniejsze magnesy, każdy z biegunem północnym i południowym. Linie pola magnetycznego zaczynają się na jednym biegunie, kończą na drugim i tworzą zamkniętą pętlę. To bezpośredni skutek drugiego równania Maxwella, ponieważ pole, które tworzysz, ma linie pola, które zaczynają się i kończą na tym samym magnesie.
Więc elektrony zawsze będą przechodzić przez dwie linie.
Pierwszy raz przechodzi przez siłę Lorentza, jest wprowadzony do ruchu spiralnego. A potem drugi raz z tego spiralnego ruchu, który ma wtedy nieco inny kierunek, jest pchany w kierunku osi.
Dlatego wszystkie soczewki elektromagnetyczne domyślnie skupiają wiązkę i nigdy jej nie rozpraszają.
Nawet jeśli wystrzelisz elektrony z drugiej strony soczewki, nadal będą one skupione. Otto Scherzer dowiódł tego w artykule w 1936 roku, hamując postęp w transmisyjnym mikroskopie elektronowym. Nie można wyprodukować promieniście symetrycznej soczewki magnetycznej, która rozprasza.
Pierwszy to oczywiście była wielka przeszkoda dla rozwoju mikroskopii elektronowej, ponieważ ludzie zrozumieli, że możemy przyspieszać elektrony tak bardzo, jak tylko chcemy. Obecność aberracji sferycznej zawsze będzie przeszkodą.
Z powodu tej przeszkody postęp w rozdzielczości mikroskopu znacznie zwolnił. W 1955 roku inny mikroskop wyprzedził transmisyjny mikroskop elektronowy i wykonał pierwsze akceptowane zdjęcie atomów. Oto mikroskop jonowy Pola, który działał przez strzelanie atomami helu lub neonu do atomowo ostrego końca igły. Koniec był naładowany dodatnio, więc gdy atomy gazu uderzały w igłę, były jonizowane i były wyrzucane prostopadle do powierzchni. Mogło to utworzyć wyobrażenie o atomowej strukturze końca. Ale ta metoda była ograniczona. Mogliśmy tylko zrozumieć atomową strukturę samego końca igły. Pierwsze obrazy nie były zbyt imponujące. Na szczęście mikroskop elektronowy ruski nie pozostał na zawsze w królestwie owadów i bakterii. Były kontynuowane. W ciągu kolejnych 40 lat naukowcy, w tym wybitny fizyk Albert Crew, próbowali zwiększyć rozdzielczość mikroskopów za pomocą sprytnych obejść. Jego pomysłem było zastąpienie żarnika z wolframu, który wystrzeliwał elektrony losowo, bardziej skierowanym źródłem. Więc zamiast wyparowywać elektrony z powierzchni, próbował ściągać je mocniejszym polem elektrycznym. A poprzez naostrzenie wolframu do cienkiego szpicu był w stanie stworzyć wąski strumień, który był ponad 1000 razy jaśniejszy niż wcześniej. Połączył on swoją nową wąską wiązkę z nieprawdopodobną technologią. Telewizor z lampą katodową. Te telewizory działają, skanując ekran wiązką elektronów. Ekran był pokryty fosforem świecącym po uderzeniu elektronami. Zmieniając intensywność wiązki elektronów, można było kontrolować jasność ekranu, uzyskując czarno-biały obraz. Załoga zainspirowała się do zaprojektowania podobnej wiązki elektronów dla transmisyjny mikroskop elektronowy, która skanowałaby przez nanoskopową próbkę. Więc zamiast tworzyć odcisk całej próbki na raz, wiązka elektronów Crew tworzyła mniejsze odciski, mapując próbkę kawałek po kawałku. To nie był pierwszy raz, gdy ktoś próbował stworzyć skanującą wersję transmisyjnego mikroskopu elektronowego. Niemiecki badacz Manfred von Ardenne zbudował wczesny prototyp w latach 30. Ale zniszczono go w czasie II wojny światowej. Gdy Crew ożywił projekt Ardena, wprowadził kilka drastycznych ulepszeń, a w roku 1970 otrzymał to pierwsze zdjęcie pojedynczych atomów zrobione za pomocą mikroskopu elektronowego.
Badacze szybko zaczęli korzystać z jego technologii, produkując niezliczone obrazy atomów. Po prawie wieku ulepszeń, jakich dokonali Ruska, Crew i wielu innych, modernizacje powiększenia mikroskopu osiągnęły swoje apogeum. Problem Scherzera nadal istniał. Aberracje sferyczne stanowiły ograniczenie co do tego, jak mały obraz można było zobaczyć. Nawet sam Crew zrezygnował z próby obejścia tego po ponad 10 latach pracy. Niestety nigdy nam się to nie udało uruchomić. Po wielu przygnębiających próbach byliśmy zmuszeni przyznać porażkę. W tym czasie pojawiły się też inne mikroskopy zdolne do obrazowania atomów. Te mikroskopy sondowe działają, przesuwając niewiarygodnie mały stylus po próbce. Stylus wykrywa zmienności w efektach kwantowych lub siłach nanoskali, aby następnie zmapować strukturę powierzchni próbki. Były one łatwiejsze w budowie i pozbawione ograniczeń aberracji sferycznej, ponieważ nie wykorzystywały soczewek. Ich obrazy były nawet w 3D, ale nadchodzącym problemem było to, że te sondy naprawdę nie widziały atomów. To jak percepcja atomów. W latach 80. i 90. było to wszystkim, co mieliśmy. A gdyby istniała inna droga? Twierdzenie Schurza udowodniło, że rozbieżna soczewka o symetrii sferycznej nie jest możliwa. Ale jeśli jesteśmy gotowi zrezygnować z tej symetrii, twierdzenie to nie ma już zastosowania? Problem polega na tym, że symetria radialna jest prawdopodobnie najważniejszą cechą jakiejkolwiek soczewki, ponieważ jeśli naruszasz symetrię, naruszasz również obraz. Jednak trzech zbuntowanych naukowców sądziło inaczej. Newt Urban, Max Hader i Harold Rose byli znani w środowisku mikroskopii elektronowej jako źródło kłopotów. A przez lata prawie nikt nie był zainteresowany ich badaniami. A co ważniejsze, w ich finansowaniu. I to nie bez powodu. Ich pomysł był dość szalony. To znaczy, celowo chcieli zniszczyć obraz za pomocą obiektywu, który nie był symetryczny. Ich nadzieją było to, że niewielka część tego zniekształconego obrazu będzie się nieznacznie rozchodzić. Możliwe, że ta mała część mogłaby skorygować aberrację sferyczną oryginalnego obiektywu. Więc przystąpili do pracy. Aby zniekształcić obraz, użyli masywnego gniazda elektromagnetyków z 6, 8 lub nawet 10 oddzielnymi cewkami i magnesami z nierównymi polami magnetycznymi. Znane były jako magnesy heksapolarne, oktapolarne i dekapolarne. Więc kiedy wiązka elektronów przechodziła przez magnes heksapolarny, skręcała i ściskała płaski obraz 2D w trójkątne siodło, obwód oryginalnej wiązki był popychany do trzech rogów, a reszta wnętrza była rozciągana.
Środek obrazu miałby jednak lekko wklęsły łuk, co dawałoby efekt niewielkiego rozbieżności. Rose, Hader i Urban przepuścili wiązkę przez drugi magnes heksapolarny, działający przeciwnie, co wyprostowało zniekształcony obraz z powrotem do okrągłego kształtu. Obliczyli jednak, że ten nowy obraz może mieć w swoim centrum pozostałości tamtej maleńkiej rozbieżności, a aberracja sferyczna jest skierowana w przeciwnym kierunku. Więc jeśli ich obliczenia matematyczne i inżynieryjne były prawidłowe, mogli wprowadzić obraz z aberracją sferyczną przez te dwie soczewki, aby prawie całkowicie zneutralizować efekt.
Wyobrażam sobie, że wiele osób w tej dziedzinie uznało to za szalony pomysł, gdy został zaproponowany, prawda?
Nie tylko koncepcję, ale też to, że jest to technicznie wykonalne, tak mi się wydaje. Uważano, że to niemożliwe. W maju 1997 roku grupie pozostały tylko 2 miesiące na rozwój projektu przed wycofaniem wsparcia przez ostatniego sponsora. Ich najnowsze tło soczewki było dopiero w fazie projektu, jednak do 23 lipca, na tydzień przed końcem finansowania, nowa soczewka była gotowa do testów. Ostrożnie umieścili ją w mikroskopie, ale jak zawsze soczewka była niestabilna i nie działała. Zdecydowali więc wyłączyć sprzęt na 24 godziny, aby magnesy się ustabilizowały. A potem o 2 nad ranem 24 ponownie go włączyli. Obraz zaczął się stabilizować jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Nagle nie było żadnych aberracji, tylko piękne, wyraźne obrazy atomów. Po ponad 60 latach nieudanych prób Urban, Rose i Hader dokonali tego, co zdawało się niemożliwe. Dzięki tej metodzie zredukowali rozdzielczość transmisyjnego mikroskopu elektronowego do zaledwie 0,13 nanometrów. Średni obraz transmisyjnego mikroskopu elektronowego zmienił się z tego na to. Kilka miesięcy po przełomie grupy Newt Urban podzielił się wynikami na konferencji mikroskopowej. Jednak z powodu reputacji grupy został przeniesiony do małej tylnej sali, która była prawie niezauważona. Mimo przeciwności wkrótce rozniosła się wieść, że jego zdjęcia wyglądały na prawdziwe. Później zebrał się kilkusetosobowy tłum. Ludzie ustawiali się na zewnątrz w nadziei na zerknięcie na ich oszałamiająco ostre zdjęcia.
Weźmy więc próbkę do zbadania.
Umieśćmy ją pod mikroskopem optycznym.
Próbka sama w sobie to mała blaszka, której nie można zobaczyć bez mikroskopu optycznego.
Tak, popatrz przez to.
Piękne. Na górze pszczoły jest trzpień. A na samym szczycie, po lewej stronie, jest to coś, co wygląda jak pył.
To nasza rzeczywista próbka.
Dobrze, teraz po prostu zwiększam powiększenie i wykonuję jeszcze kilka podstawowych ustawień.
W tym mikroskopie elektronowym, ponieważ nazywa się go mikroskopem elektronowym transmisyjnym, elektrony zawsze przechodzą przez próbkę.
Tutaj patrzymy przez całą naszą próbkę jednocześnie i dlatego tak ważne jest, abyśmy wyrównali próbkę.
Czy potrafisz wyobrazić sobie atomy ułożone w kierunku o wysokiej symetrii, niczym perły na sznurku?
Gdy spoglądamy w dół, widzimy obraz.
Gdybyśmy poruszali się w losowym kierunku, wszystko byłoby po prostu niewyraźne. Dlatego musimy coś nachylić na końcu.
Pierwszy tutaj zaczyna się właściwa próbka tytanian strontu. To cienki obszar, w którym mamy nadzieję na rewolucję atomową.
Czyli 5000 razy? Wow.
Widzimy stront, tytan, widzimy tlen, widzimy węgiel, to zanieczyszczenia, więc najprawdopodobniej to, na co patrzymy, to zanieczyszczenie węglem.
Gdy zwiększasz ostrość, czego tak naprawdę szukasz? Zależy mi na wyostrzeniu tej krawędzi. Widzę atomy. Co?
Tak po prostu to szalone.
Krótko po tym, jak grupie udało się skorygować aberrację w transmisyjnym mikroskopie elektronowym, Andrzej Kriwonik osiągnął to samo niezależnie dla wersji mikroskopu CRU, skaningowego transmisyjnego mikroskopu elektronowego. W 2020 roku cała czwórka otrzymała prestiżową nagrodę Kavli w dziedzinie nanonauki za osiągnięcie czegoś, co wielu uważało za niewykonalne. Dzięki ich wytrwałości i pomysłowości widzenie atomów w ten sposób jest, cóż, normalne.
Jak dużą różnicę robi korekta aberracji?
Jeśli chcesz zobaczyć atomy, a jeśli chcesz na przykład mierzyć odległości międzyatomowe i jeśli chcesz dowiedzieć się, jakiego rodzaju atomy posiadasz, potrzebujesz korekty aberracji.
Jakiekolwiek badania związane z nauką o materiałach, inżynierią materiałową, inżynierią chemiczną, musisz zobaczyć, co dzieje się na poziomie atomowym, ponieważ chcesz powiązać właściwości ze strukturą.
Bez wglądu w strukturę atomową posiadasz jedynie połowę wiedzy.
To był przełom. Dlatego obecnie każdy uniwersytet potrzebuje takiego mikroskopu.